Sprawy organizacyjne różne. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Pani radna Tomań, proszę.
Komisja Rewizyjna prosi o wprowadzenie do porządku obrad wniosek pana Osieckiego pod głosowanie z dnia 20 lipca o częściowej zmianie planu, nie zmianie,
Nie zmienię.
Uchylenie.
o uchylenie, nie uchylenie.
Nie uchylenie. Może prościej będzie o wniosek pana Osieckiego na tę chwilę, a potem rozwiniemy.
Pana Osieckiego, a później rozwiniemy temat.
Podejmowanie uchwał, z których wiadomo z góry, że są sprzeczne z prawem, jest po prostu niedopuszczalne. Dlatego Rada nie powinna przyjmować do porządku obrad tego rodzaju pomysłów. Powiem jeszcze jedno, że również na poprzedniej sesji informowałem Państwa, jaka jest procedura zmiany planu i tylko w tym trybie można plan zmienić.
Pan radny Kucharski, proszę.
Pan radca wprowadza nas tu w błąd. Tu nie chodzi o żadne zmiany w planie. Był wniosek o uchylenie w części planu zagospodarowania przestrzennego. Komisja rewizyjna uznała, że każdy wniosek składany przez mieszkańców naszego miasta może być rozpatrywany. I dlatego komisja tutaj pozytywnie zaopiniowała pod wprowadzenie pod obrady. I teraz radni zadecydują, czy są za oddaleniem, czy za przyjęciem i w ten sposób byśmy tutaj ten wrzód przecięli. Nie widzę tu żadnego problemu.
W takim razie ja w tej chwili proponuję Państwu głosowanie nad zmianą porządku obrad, nad wnioskiem zastępczym.
Zdaniem komisji rewizyjnej, w której zebraliśmy się, zostało wprowadzone pod osąd tutaj szanownych radnych wniosek pana Osieckiego. Jeżeli pani przewodnicząca wyrazi zgodę, to pan Osiecki by ewentualnie przedstawił główne założenia tego wniosku. I sprawa, uważam, jest prosta. Wniosek wpłynął, wniosek możemy odrzucić, możemy przyjąć. No to jest wszystko w sumieniu radnych.
Protestować z tego, bo tam półtora roku temu płynął u mnie to samo taki wniosek i do tej pory ani żaden radny tego wniosek
Panie...
dyskutował. To nie jest wystarczy, jak krzyczy na ulicy i masz tutaj na para radny taki pupę albo lalka ręczne, który to decyduje od funkcjonowania tego gminy.
Dobrze, panie Luk,
Przepraszam, ale jak dajesz teraz pani tego pan Osieckiego głosów, to też powinny mi dać też głosów, bo ja mam ten sam wniosek.
panie Luk, proszę mi dać, proszę panie Luk, jeżeli była taka sytuacja w pana przypadku i nie było rozpatrywane, to wtedy trzeba było interweniować. W tej chwili no, taką decyzję w drodze wniosku, aby temat zamknąć, dlatego że
Ale ten pan celowo klucz.
Proszę.
Pan Mruk zachował się po ludzku. Zostało oddalone i koniec dyskusji. Tutaj jest straszenie rady, odwołanie rady. Pan straszy sądem. Proszę bardzo, droga otwarta, każdy ma prawo do sądu. I wydaje mi się, że tutaj musimy to albo za, albo przeciw.
Pani radna.
Bo jak zaczniemy słuchać teraz pana Osieckiego, później każdego z nas po kolei, mamy prawo tak samo. I będziemy dyskutować do godziny 5 wieczorem.
Pani radna Tomasz, proszę.
Ja tutaj występuję jako przewodnicząca Komisji Rewizyjnej. Jeżeli mieliśmy takie posiedzenie i została podjęta decyzja i poddajemy to pod dyskusję radnych, to uważam, panie radny Lebiedź, że będzie pan miał prawo zadecydować. Albo odrzuca pan wniosek, albo nie. Jeżeli pan czytał opinię swojej komisji, nie protestowałam i tylko podjęłam decyzję głosując. Teraz, jeżeli chce się pan zachować fair, to proszę albo w drodze głosowania, albo pan podejmie, albo nie. Proszę nie podważać w tej chwili decyzji Komisji Rewizyjnej.
Ale dlaczego komisja moje wniosek nie rozpatrzyła?
Proszę, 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 panie Luk, proszę o spokój.
Panie profesor, przepraszam, ale
Półtora rok temu.
Proszę o spokój.
jeżeli będzie odczytana opinia komisji rewizyjnej, oczywiście, a to ja nie widzę, żeby komisja rewizyjna odczytała swoją opinię, jak ja odczytałem. Stał owszem członek komisji rewizyjnej, pan Koczarski, ale nie jest pan Koczarski przedstawicielem, jest tylko przedstawicielem jest pani. I proszę odczytać, niech zgodnie z literą prawa niech to będzie.
Proszę, pani radna.
Jeżeli wnieśliśmy na początku obrad o rozpatrzenie, to uważam, że powinniśmy w tej chwili to rozpatrzyć przez komisję, przez radnych i podjąć taką decyzję.
Żeby temat zamknąć jak najprędzej, słuchajcie państwo, proszę o spokój.
Ujęcie, ujęcie.
Panie Osiecki, żeby zamknąć temat, 3 minuty maksymalnie i proszę powiedzieć to, co pan powiedział na komisji rewizyjnej i tyle.
Pani mówi czas.
A ja patrzę na zegarek, tak jest.
Dobrze, Szanowna Rado, ja mam prawo się wypowiedzieć, bo kodeks postępowania administracyjnego mi to zapewnia. Także dziękuję bardzo za udzielenie głosu. I tak, ja składałem dwa wnioski w czasie prac nad planem, później nad zmianami do planu zagospodarowania. Ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym nie przewiduje innego trybu jak rozpatrzenie przez burmistrza tego wniosku. W przypadku negatywnego rozpatrzenia, rozpatrzenie tego wniosku przez Radę. Przez Radę te wnioski nie były głosowane, to wynika z uchwał Rady, więc po prostu naruszono tutaj ustawę o zagospodarowaniu przestrzennym. Ja proszę po prostu Radę, żeby wziąć pod uwagę wszystkie okoliczności, które tam opisałem i mam nadzieję Państwo się zapoznaliście z nimi. I nas jako inwestorów w gminie Wlęk nie zniechęcać do inwestowania tutaj naszych pieniędzy, że tutaj po prostu mogą być podejmowane uchwały Rady niezgodnie z prawem. Problem jest taki, że prawo się zmieniało i podjęto uchwałę po prostu nie uwzględniając tego, że prawo się zmieniało. Ustawa o planowaniu przestrzennym przewiduje, że władze gminy mają obowiązek śledzić zmiany prawne I takie dokumenty jak studium i plan zagospodarowania aktualizować. I to nie było robione już na etapie planowania, czyli no, i do tego dotyczy mój wniosek. Ja bardzo proszę, żeby po prostu raz to uchylić. Ja sprawdzałem po prostu, jak pan radca prawny się wypowiedział, że nie wolno takiej uchwały podejmować. Ja sprawdzałem dzienniki urzędowe wojewodów, mogę służyć przykładami, że takie uchwały są podejmowane, które po prostu kosmetycznie, to jest sprawa kosmetyczna, nie idą za tym żadne koszty. To jest mały teren, na którym nikt jeszcze nie dostał pozwolenia na budowę i po prostu państwo ochronicie te wartości chronione konstytucją i mam nadzieję, że 3 minut nie przekroczyłem. Dziękuję za możliwość wypowiedzenia się.
Pan burmistrz, proszę.
Panie Koordynator.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja jestem zdziwiony tutaj troszeczkę zapalczywością przede wszystkim pana Osieckiego. Ja nie wiem, czy wszyscy to czytali. Ja bym chciał, bo często jest tak, że się pewne rzeczy pomija, omija, pluje się w twarz i później mówię, że przepraszam, albo się nie mówi przepraszam nawet. I pan Osiecki między innymi pisze. To pan pisze chyba do, moment, nie do rady, do kierownika Instytutu Dziedzictwa, oddział terenowy we Wrocławiu. I no pan pięknie pisze, pan ma lotne pióro i w ogóle podziwiam i gratuluję, ale pragnę panu przypomnieć, że zadaniem kierownika Narodowego Instytutu Dziedzictwa jest ochrona dziedzictwa, a nie podbudowa ideologiczna. Pan się urodził, widzę, za komunizmu, pan doskonale wyszermuje. Dla stworzenia korupcyjnego osiedla dla pracowników Urzędu Miasta i Gminy oraz ich rodzin. To jest oszczerstwo, panie Osiecki, i pracownicy, moi pracownicy, których ja reprezentuję, chcą po prostu złożyć wobec pana pozew do sądu.
No proszę złożyć, proszę złożyć.
I no, chyba się tym skończy, gdyż to już dosyć tych oszczerstw, tych głupich pomówień, gdzie pan dalej pisze, że pan Luk wspierał burmistrza w wyborach, nie wiem którego mnie,
No u mnie plakaty rozklejał w moim parku.
gdy był tworzony plan.
To
Proszę, pan nie ma głosu w tej chwili, bo ja mam głos, także proszę mi nie przeszkadzać.
bez ograniczeń czasowych, pan ma głos?
Tak. Burmistrz ma taki przywilej, a pan go jeszcze nie ma, jak pan będzie burmistrzem, to pan ma.
Ale proszę się nie wdawać w takie, bo skończymy taką rozmowę całkowicie.
I tu pan również oszczerstwa rzuca wobec mnie, wobec pana Luka. Plan był tworzony za burmistrza Szewca. Ja to wielokrotnie powtarzałem. Pan się czepił jak rzep psiego ogona, mnie właśnie, i pan z uporem maniaka cały czas szkaluje przede wszystkim mnie. Rzuca pan różne świństwa w eter, między innymi ten indeks, który pan przed wyborami wrzucił na stronę wleninfo.
A co, jakie świństwo to jest?
Ale proszę o spokój.
I pan doskonale wie, że ten indeks, to nawet nie indeks, pan indeks miał, pan się do mnie przyznał, że tam nie ma żadnych wpisów, bo ja na ten WW nie chodziłem.
Są wpisy, są wpisy.
Proszę się nie odzywać, panie Osiecki.
Mogę pokazać.
Pan jest po prostu wielkim oszczercą. Ja to mówię wszem i wobec, bo tego typu kalumnie to naprawdę przez normalne usta nie powinny przechodzić. Ale panu to przystoi. Gratuluję lotnej myśli, wspaniałego języka i oby tak dalej.
A co to ma do
Dziękuję.
Dziękuję.
sprawy Tarczynki?
Proszę pana radcę prawnego o udzielenie jeszcze jednej informacji.
Było w określonej procedurze. I jak już jest zatwierdzony, to po prostu po to, żeby wszyscy musieli, bo to ten plan nie dotyczy tylko ludzi czy obywateli. On wiąże nade wszystko gminę. On wiąże architekta powiatowego, który daje pozwolenie na budowę. I to nie może być tak sobie, że zmieniamy sobie kiedy chcemy. Kiedy nam się coś przypomni, to sobie nagle zmienimy. I tutaj chcę jeszcze powiedzieć, że uchwałę, o której mowa w 1, czyli o przystąpieniu do zmiany czy sporządzenia planu, podejmuje Rada z własnej inicjatywy lub na wniosek wójta. Ale jest kolejny zapis. Przed podjęciem uchwały, o której mowa w ustępie pierwszym, czyli o tym przystąpieniu, wójt, burmistrz albo prezydent miasta wykonuje analizy dotyczące zasadności przystąpienia do sporządzenia planu i stopnia zgodności przewidywanych rozwiązań z ustaleniami studiów. Przygotowuje materiały geodezyjne do opracowania planu oraz ustala niezbędny zakres prac planistycznych. Czyli nie jest tak, że Rada może w każdej chwili nawet przystąpić do zmiany planu, bo najpierw trzeba było zgłosić taką potrzebę, burmistrz musi przygotować te materiały, o których mówi, i dopiero możemy mówić, czy przystępujemy do zmiany. Więc dlatego ja tak Państwu mówiłem, żeby tej kwestii dzisiaj nie zgłaszać. No ale jeżeli ona znalazła się na pewno, to trzeba jakieś rozstrzygnięcie podjąć i takie rozstrzygnięcie jest zaproponowane.
Ale pan nadal mówi o zmianach, panie radco.
Przegłosujmy wniosek, czy albo...
Ponieważ właśnie chciałam Państwu powiedzieć, że my wniosku jako takiego nie możemy przegłosować, Rada podejmuje uchwały i jedyną w tej chwili taką rzeczą, którą powinniśmy zrobić, jest podjęcie uchwały w sprawie wniosku o stwierdzenie nieważności planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Wleń złożonego przez pana Osieckiego. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Kto z Państwa radnych jest przeciw? Proszę o podniesienie ręki. Kto z Państwa radnych się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała w sprawie wniosku stwierdzenia nieważności planu zagospodarowania przestrzennego miasta i gminy Wleń złożonego przez pana Sławomira Osieckiego została podjęta większością głosów. Dziękuję Państwu i przechodzimy do następnego.